Chodźcie, chodźcie, tu, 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 tu. Dobrze. Eee, chciałem bardzo serdecznie pogratulować e, wszystkim zespołom wspaniałej sportowej postawy. Walczyliście naprawdę dzielnie, mecze były zacięte, padło mnóstwo wspaniałych bramek. E, tutaj rodzice, kibice obserwowali kapitalne wasze, wasze zagrania, więc uważam, że e, to święto piłki nożnej w Dniu Dziecka naprawdę dzisiaj było, stało na bardzo wysokim poziomie. E, chciałem bardzo serdecznie e, podziękować wszystkim drużynom oraz e, trenerom, opiekunom za, za udział w tym turnieju. Chciałem podziękować sędziom, którzy wzorowo też wypełniali swoje obowiązki. E, wzięło udział sześć zespołów, mieliśmy finał B i finał A. Zaczniemy od, fin od klasyfikacji w finale B, e, w którym to trzecie miejsce zajęła drużyna Lotnik trzy Kryspinów. Zapraszam tutaj. Gratulacje. I siateczka dla ciebie. Gratulacje. Gratulacje. I siateczka. Tak, dla brata, proszę. Dla brata, druga siateczka. Gratulacje. I siateczka. Gratulacje. I siateczka. Brawa dla Lotnika. Brawa. Wracajcie na swoje miejsce. E, miejsce drugie w finale B zajęła drużyna Wieczysta dwa Kraków. Zapraszam serdecznie. Gratuluję.
Finał B, nasiedem finale A.
Gratuluję. Co was tak mało? Trzy. Gratulacje. Trzy, cztery, i, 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 pięć, dwa, Parkowice. Brawa dla drużyny Wieczystej. I pierwsze miejsce w finale B zajął zespół Krakus dwa Swoszowice. Brawa! Gratuluję. Bardzo proszę, dla ciebie.
Miejsca cztery do sześciu.
Gratulacje. Proszę bardzo.
Tak,
Gratuluję. Proszę bardzo. Gratuluję. Proszę bardzo. Gratulacje. Proszę bardzo.
I dla Asi, dla Asi, dla dziewczynki jeszcze.
Wszyscy? Dla dziewczynki. To może pan trener odbierze?
Karol Dzięgiel, Polonia.
Gratuluję, proszę bardzo.
Zapraszamy do stanowiska kolejnego losowania
Brawa dla drużyny Krakusa.
I finał A. W finale A trzecie miejsce zajęła drużyna Klepardia dwa Kraków. Brawo! Gratulacje. Proszę bardzo. Gratulacje. Proszę bardzo. O, momencik.
Tylko ze Słowikiem
Gratulacje. Bardzo. Gratulacje. Bardzo. Gratulacje. Proszę bardzo. Gratulacje.
Przedstawiciele wszystkich klubów rywalizujących
Brawa dla Klepardii. Miejsce drugie w finale A zajął zespół Cracovia trzy. Kraków, zapraszam. Gratulacje.
w dzisiejszym turnieju. Myślę, że zapraszamy przedstawicieli do odbioru piłki.
Gratulacje. Gratulacje. Gratuluję. Gratuluję.
Drużyna głównego turnieju
Gratulacje.
przedstawiciele klubów w dzisiejszym turnieju pierwszy
Proszę bardzo. I zwycięzcy finału A, drużyna Słowik jeden Olkusz, brawa. Gratuluję. Okay. Gratuluję. Proszę. Gratuluję. Gratuluję. Bardzo. Gratulacje. Bardzo. Proszę bardzo. A, torebkę jest, przepraszam. Przepraszam. Eee, brawa dla Olkusza, który okazał się najlepszy. Słowik Olkusz, brawo, pierwsze miejsce. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Gratuluję postawy sportowej w duchu fair play. Walczyliście naprawdę zgodnie z przepisami. No i co, życzę przyjemnej drugiej części Dnia Dziecka, smacznego obiadku, wszystkiego dobrego dla wszystkich drużyn. Miejmy nadzieję, że zobaczymy Was później na wielkich, wspaniałych stadionach, przynajmniej część z Was, i będziemy podziwiać Wasze piłkarskie popisy. Dziękuję jeszcze raz, do widzenia.